Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Właśnie skończyłem przed chwilą rozmawiać z młodą parą, w zasadzie z panem młodym, którzy organizują ślub i wesele. Najpierw w Londynie w lipcu, to będzie ślub cywilny, mały ślub, w miejscu, gdzie fotografowałem wiele razy, więc zadziała blog. Zapraszam do tych, którzy mówią, że blogi nie działają. Bardzo mocno działa blog, jak i również rekomendacje od starej pary. I to będzie ich małe wesele, mały ślub na 15 osób, a później będą robić duży w Bali. Na Bali. Nie na takiej Bali, gdzie można się kąpać, tylko na Bali w Indonezji. I tam będą robić ślub na ponad 200 osób. W zasadzie wesele, odnowienie przysięgi i wesele. I właśnie przyszło mi do głowy kilka punktów, którymi chciałbym się podzielić, gdzie fotografując właśnie taki mały, skompresowany, krótki dzień ślubu i wesela, bo tam też są elementy weselne, może nie cała zabawa, może nie jakieś mega wielkie tańce, chociaż nie zawsze, <laughs> czasem są i to wielkie tańce, ale para również chce świętować w sposób taki, w jaki chce, tak? Czyli wynajmując Ciebie jako fotografa, mają pewnego rodzaju wizję i chcą, ażebyś tą wizję udokumentował i tych 5 punktów może pomóc Ci udokumentować lub przygotować się do przemyśleń, przemyśleć to przed pójściem na taki ślub i wesele. Punkt numer 1. Czas jest limitowany. I to musisz przyjąć jako fakt, jak i również para młoda musi przyjąć jako fakt. Oni muszą przemyśleć to, że robiąc krótki ślub, no nie powiększą tego, ale musi to do nich dojść i musisz, rozmawiając z nimi, a jeżeli nie masz możliwości z nimi porozmawiać, w sensie inaczej, jeżeli nie planujesz z nimi porozmawiać, to właśnie porozmawiaj. Wytłumacz im, że czas jest limitowany, że te oczekiwania również muszą być minimalnie zlimitowane. To nie będzie z takim wybuchem, nie będzie to ślub, który widzą, który panna młoda widzi gdzieś tam na Instagramie, na Pinterestie czy w jakichś gazetkach, czy też na wybiegu na targach ślubnych. Będzie to coś mniejszego i będzie to z mniejszą pompą. Więc oni muszą to zrozumieć, ale również ty musisz to zrozumieć, żeby jakby poddać się tym oczekiwaniom i spełnić je, ale w inny sposób, na sposób tego krótkiego ślubu, krótkiego dnia tak naprawdę. Normalnie dzień ślubu i wesela 10, 12, 16 godzin jak zawsze, czy też 8 gdzieś tam w Kanadzie, w Ameryce. Tutaj Tak jak dzisiaj rozmawiałem, 3 godziny, może 3,5 i tej parze trzeba wytłumaczyć, że to wszystko będzie troszeczkę krótsze, skompresowane, ale wcale nie będzie gorsze. W jaki sposób spełnić ich oczekiwania, że zrobisz zdjęcia szerokie, średnie, wąskie. Starać się również te zdjęcia zrobić, myśleć o tym, żeby ta historia była pełna podczas tego dnia, żeby nie spłycić tego właśnie dlatego, że ten czas jest tym limitem. Punkt numer drugi. Para ma zdecydowanie mniej zmartwień, mniej rzeczy do organizacji, mniej zmartwień podczas całego dnia i należy to wykorzystać. Należy to wykorzystać w taki sposób, że można ich fajniej odciągnąć, jest mniej ludzi, którzy będą mówić, para młoda gdzieś tam poszła na zdjęcia. Jest wiele mniej ludzi, którzy będą robić, gdzieś tam uciekać ze zdjęć, czy to rodzinnych, czy to jakichś zdjęć takich grupowych, gdzie normalnie gdzieś tam ktoś pójdzie i nie może zrobić tego zdjęcia, albo zrobić zdjęcia, potem się okaże, że tej osoby nie było i para młoda będzie mówić, ale tej osoby nie było, albo zrobisz te zdjęcia, tej osoby nie było, będziesz powtarzać. Byłem na takim ślubie, gdzie to był ślub hinduski, było tam powiedzmy ze 150 osób, zdjęcie grupowe, jedno takie zdjęcie grupowe i jeden z gości miał różowy turban i to był jedyny gość z turbanem i widać było, że on tam gdzieś rozmawia przez telefon. No i musiałem po niego biec, ponieważ no był widoczny, że go nie ma na tym zdjęciu, więc taka anegdota, ale jest mniej tych zmartwień, aczkolwiek mniej stresu, więc wykorzystaj to. Wykorzystaj to poprzez to, że para ma mniej do pomyślenia, że panna młoda będzie mniej się stresować podczas dnia i będzie mogła bardziej skupić się na tym, ażeby właśnie pomóc Tobie zrobić te lepsze zdjęcia, będzie mogła się skupić bardziej na zabawie. Ty również, podchodząc profesjonalnie do tego dnia, mam nadzieję, że zawsze podchodzisz profesjonalnie. Dla mnie najważniejsze jest te zapatrzenie pary na dzień i ich doświadczenie, podnoszenie tego doświadczenia poprzez moje podejście do dnia, do nich. A więc wykorzystaj to, że jest mniej stresu, mniej rzeczy do załatwienia przed, mniej rzeczy w tym całym planie, dnia, że tam nie jest, że tylu ludzi musi ta para jakby zadowolić, czy też czasem pary mają w tyle głowy, że muszą zadowolić, muszą pójść podziękować, mają 100 osób, 120, 150, życzenia są dłuższe, toasty, pierwszy taniec, drugi taniec, 58 taniec, jakieś życzenia, tego wszystkiego jest dużo, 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 dużo mniej i należy to wykorzystać właśnie na plus, wykorzystując to podczas zdjęć. Trzecia rzecz, skup się. Pomimo to, że jest mniej zmartwień, skup się, masz mniej czasu, tak jak powiedziałem w punkcie numer 1, Oczekiwania będą mniejsze pary młodej, ale oni mają otrzymać również to, co widzieli na Twojej stronie. Możliwe, że do tej pory robiłeś tylko duże śluby i wesela lub też średnie, a teraz zgłosił się ktoś, kto chciałby mniejszy. Może to jest taka data, która pasuje Ci, żeby zrobić ten mniejszy. Oczywiście mniej, mniej zapłacą, chociaż niekoniecznie, ale często zdarza się, że mniejsze oczekiwania, mniejszy czas, więc ten budżet jeszcze jest mniejszy, tak? I mają mniejsze oczekiwania, aczkolwiek skup się, ażeby stworzyć tą historię, skup się, ażeby być wszędzie, skup się na tym, ażeby żeby żadna chwila Ci nie uciekła. Podczas dużego ślubu i wesela czasem nie możesz gdzieś się przedrzeć ze względu na to, że jest tłum, ze względu na to, gdzieś coś widzisz się dzieje, aczkolwiek no, widzisz, że nie uda Ci się tam dotrzeć na czas, widzisz, że tam jest jakaś zabawa, może dotrzesz, ale ta zabawa już troszeczkę uciekła, została spłycona. Tutaj, mając 10, 15, 20, 30 osób, skup się na tym, ażeby być wszędzie. Skup się na tym, ażeby, jeżeli widzisz tam, że coś się dzieje, pewnie znowu się powtórzy za chwilę, więc pójdź tam. Wykorzystaj to. Wykorzystaj to, że masz mniej przestrzeni, mniej ludzi jakby do ogarnięcia i te przestrzenie między ludźmi są jakby większe, w sensie, że możesz się przedrzeć tu czy tam, czy podczas nawet tańców jest jedna grupka, a nie 30 grupek, czy podczas toastów możesz być w lepszym kącie jakby. Możesz podejść bliżej, możesz łatwiej ustawić światła. Skup się na tym, ażeby stworzyć lepszą historię. Tak jak powiedziałem wcześniej, żeby zrobić szeroko, średnio i wąsko z każdego elementu. Czemu nie? Możesz te elementy później wykorzystać, jeśli chodzi o dekorację, jeśli chodzi o ubiory młodych, jeśli chodzi o zabawę. Możesz wykorzystać to właśnie robiąc szeroko, wąsko i być w wielu miejscach naraz. A więc nie trać poprzez to, że to jest mniejsze, że są mniejsze oczekiwania, nie trać skupienia. Skup się podczas tego dnia, on będzie dużo krótszy i możesz faktycznie naprawdę zaskoczyć tą parę, dać im coś, czego nie oczekują, dać im dużo, dużo więcej. Punkt numer 4. Wykorzystaj całą intymność tego wszystkiego. A więc tak jak powiedziałem wcześniej, para młoda będzie miała mniej na głowie, będzie miała mniej jakby ludzi do obskoczenia, a ty możesz wykorzystać to właśnie, że jest tak bardzo intymnie, że możesz ich wykorzystać i zabrać ich w tym całym, ten cały zgiełk jest dużo mniejszy, więc oni będą mieli mniejszy zgiełk w głowie, będzie bardziej intymnie między wami. Będziesz mógł ich zabrać czy tu, czy tam, czy w miejsce, gdzie jest sala weselna, czy gdzieś w kościele. Poza kościołem może będziesz mógł ich zabrać gdzieś na bok, czy przy samochodzie, którym będą jechać, o ile będą mieli taki samochód. Tutaj w rozmowie dzisiejszej para młoda bierze ślub na Chelsea i będą się przemieszczać do pubu, ale pomiędzy pubem a a ślubem zabiorę ich nad rzekę. Znaczy tak zaproponowałem, że zabiorę ich nad rzekę, jest bardzo blisko i właśnie wykorzystam tą intymność, że będę mógł zabrać ich tak, jakbym miał tylko nich. Tak jakby nie było tych 15 czy 20 osób, które będą również gdzieś obok podążać, ale nie będzie to tłum 150, który czeka na parę młodą, tylko to będzie 15, 16 osób czy 20, a ja będę mógł ich zabrać tak, jak byliby tylko oni w ciągu tego dnia. Więc wykorzystaj intymność. Pozwól im poczuć intymność między nimi a tobą. Na to pozwoli punkt numer 5. Poznaj swoich klientów. Pokaż im, że jesteś profesjonalny, że właśnie dajesz im tą intymność i poprzez to, że jest mniej ludzi na ślubie i weselu, jesteś w stanie być z nimi dużo bliżej. Więc poznaj ich przed. Wykorzystaj historię do czegoś. Pomyśl, czy mają coś między sobą, czy może jest jakieś miejsce, może tam się spotkali, może właśnie tam robią ślub i wesele. A może coś wpleść w ich zainteresowania. Może interesują się wodą i tu zrobię im zdjęcie nad rzeką. Może interesują się jakimś sportem, ale wpleć to wszystko w sesję, w sam ślub, w sensie w robienie zdjęć. Wykorzystaj historię, powiedz im, jeżeli tańczą, zaproponuj im taniec. Ja ich zabiorę na Albert Bridge. Mówię oczywiście o tej parze, z którą przed chwilą rozmawiałem. Wiem, że tańczą, więc zaproponuję im, żeby podczas czerwonego światła weszli na most. Może chwileczkę szybciutko zatańczyli. Tak? Więc poznaj ich. Wykorzystaj właśnie tą intymność, wykorzystaj to, że jest dużo więcej czasu jakby na poświęcenie na konkretne elementy, skupiając się, czyli wykorzystując wszystkie moje wskazówki, poznaj swoich klientów. Uwierz mi, to zaprocentuje w kolejnych rekomendacjach i nawet jeżeli tu jest bardzo mało gości na tym ślubie i weselu, poprzez to, że się pokażesz, że znasz ich bardzo dobrze, że komunikujesz się z nimi w taki właśnie, a nie inny sposób, że jesteś cały czas zabawny, miły i dobrze się bawisz w ciągu tego dnia i wesela, w ciągu tego dnia ślubu i wesela, pozwoli to na zaproponowanie siebie jeszcze w innym świetle. Mam nadzieję, że te 5 punktów pomogą Tobie. Wybierz chociaż jeden. Na pewno skup się, nie trać czasu i naprawdę wykorzystaj intymność tego krótkiego dnia ślubu i wesela. Z tym Was zostawiam. Do zobaczenia. Za chwilę tutaj się wyświetli, tutaj chyba, wyświetli się właśnie taki backstage z takiego krótkiego ślubu, dnia ślubu i wesela, gdzie było 10 osób bodajże, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jakie zdjęcia zrobiłem. Jest też film, pokażę się również tutaj film, Z innego ślubu, dnia ślubu i wesela, gdzie było również chyba z 12 czy 14 osób, gdzie moim zdaniem i zdaniem wielu ten film wyszedł naprawdę, naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie można było go zrobić. Naprawdę była taka bliskość z tymi gośćmi. Podczas 15 minut poznałem ich wszystkich, w sensie mogłem się przedstawić, mogłem naprawdę zbić piątkę i być blisko całego tego zgiełku. Na razie pozdrawiam, cześć.